Siemano moi drodzy, ja jestem Bolson i witam was jak co tydzień u Redy. No, zdarzają się małe wyjątki, ale wiecie jak to bywa. I jak zawsze sprawdzimy sobie, cóż takiego przygotował on dla nas tym razem. A dzisiaj jest trzydziesty sierpień, tak więc zobaczmy, cóż takiego jest. No a tutaj możemy zaobserwować takie rzeczy. Muszę przyznać, że jest to bardzo ciekawy drop i teraz sobie do niego przejdziemy. No i pierwsze co, karwasze nocnego łotrzyka, czyli te takie wampirze, czy też nietoperze e, e, skiny. E, jest to ten wariant popielaty, no a tutaj mamy takie perki jak obrażenia przy skrytobójstwie, wzrasta, gdy posiadasz na wyposażeniu i dodatkowo zdrowie trafionych skokiem walkirii wrogów spada o dziesięć procent. Cały ten skin, cały ten set się przedstawia następująco, tak jak widzicie teraz w materiale. No a my idziemy dalej. Dalej z takim wartym uwagi jest ten oto skin. Nie mam pojęcia, jak to się czyta, aczkolwiek zaimprowizuję. Ours de Guerre. A raczej to powinno być bardziej z francuskiego, bo ten skin właśnie nawiązuje do tego setu. Nie pamiętam, jak on się nazywał, aczkolwiek to jest ten królewski związany z Charles the Fat, tym właśnie najwyższym, co tam był, wiecie, w dodatku Siege of Paris. No i sto pięćdziesiąt opali, no to klasycznie jak za wierzchowca, aczkolwiek no dość drogo. I y, ja osobiście raz, że jak widzicie nie mam tych opali, a dwa, no raczej bym się nie skusił. No i dalej idąc mamy steampunkowe buty srebrne, ten wariant srebrny. I tutaj mamy perki takie jak wzmocnienie trucizny, wzrasta, gdy posiadasz na wyposażeniu, nabieraj pary, gdy uderzasz wrogów i wypuszczaj ją, aby zadawać obszarowe obrażenia od trucizny. Cały secik tak się prezentuje. Według mnie to jest totalnie odjechany skin, pod tym względem, że no naprawdę już odlecieli deweloperzy bardzo daleko od tego, co wpada w moje gusta. To na pewno nie jest ten rodzaj. No i idąc dalej, czyli ostatni element, który to jest godny uwagi, że tak powiem, według mnie, no bo reszta to tatuaże, czy też ozdoba tam, nie ozdoba, tylko to jest do galionu. Aczkolwiek wracając, jest to księżycowy pancerz, kość słoniowa, no i tutaj mamy bodajże z tego już jakiś element, a nie, wcześniej był element z tych właśnie nocnego łotrzyka, ale dobrze, bo już za dużo razy przerywam. A no a tutaj w tym księżycowym pancerzu kości słoniowej mamy perkiem zdrowie i odporność na ataki wręcz wzrastają, gdy posiadasz na wyposażeniu. I dodatkowo otrzymanie trafienia, kiedy otacza cię więcej niż dwóch wrogów, wywołuje podmuch wiatru, który ich odpycha. Jeżeli interesuje was, jak to wygląda, to prawdopodobnie, bo nie jestem pewny na sto procent, w prezentacji tego skina tego całego setu, jak został wprowadzony on do sklepu, to powinno być tam pokazane, jak działają te właśnie perki, czy też te efekty. Bo na początku tego nie robiłem, jak wprowadzałem nowe, e, że tak powiem, sety, jak wam pokazywałem, a później zacząłem również pokazywać te właśnie e, wygląd tych efektów specjalnych towarzyszących, czy to właśnie sparowaniu, czy też ataku. No i tak by się to prezentowało. Dodatkowo przejdziemy sobie jeszcze do sklepu, gdzie mamy taki oto nowy zestaw broni. A jest nim pakiet lodowego węża. Proszę bardzo, prezentuje się on w ten sposób. No, muszę przyznać, że całkiem ciekawie to wygląda na tych ilustracjach. <laughs> Aczkolwiek tutaj wymodelowane zawsze te kolory są trochę słabsze niż, że tak powiem, już w prawdziwości, w grze samej, ale bardzo ciekawie e, urozmaicone. Tutaj ten wąż oplatający cały ten trzonek tego topora, dodatkowo chyba krew na tym ostrzu, bardzo fajnie. No a tutaj przy nim mamy e, taki perk jak przy słabych atakach następuje kumulacja lodu, który zostaje potem wyrzucony w postaci odłamków przy silnym ciosie dobijającym. Tak więc to był topór, no a dalej mamy sztylet boskiej jakości, proszę bardzo. No również w takim samym motywie wąż, głowa węża jedna tutaj zawinięty, a tutaj mamy drugi. Proszę bardzo. Całkiem, całkiem ciekawy, całkiem, całkiem fajny styl. No i dalej mamy Frostbita. Frostbite'a, taki ciężki miecz boskiej jakości. No, również, również bardzo ciekawie. Tak samo ten sam motyw się przejawia tutaj. No i ostatni trochę przypomina e, ten, tą włócznię, co miał e, Aquaman. Znaczy nie wiem, czy to była włócznia teraz, ale po prostu pierwsze skojarzenie i na bieżąco lecę z flow, tak więc jak coś, nie miejcie mi za złe, że tak coś tutaj źle palnąłem. Ale bardzo przypomina. Ten trójząb prawdopodobnie tam był. No, co do samych perków, to między tymi broniami różni się on tylko i wyłącznie tym, że ten wyrzut tych odłamków następuje w zależności od jakiego ataku, nie? Tutaj mieliśmy przy tych słabych atakach, później mamy przy atakach specjalnych, dalej ciosach wręcz i tutaj również przy ciosach wręcz. Tak więc tak by się to prezentowało. No i moi kochani, to było na tyle w tym materiale. Sorry, że naprawdę jest tak mało ostatnio tych materiałów, ale, że tak powiem, brak mocy. No ale widzimy się w kolejnym materiale. Mam nadzieję, że już złapię powoli flow, aczkolwiek obowiązków też jest dosyć. No ale tak to czasem bywa. Życzę wam miłego popołudnia, wieczorku. No i na razie. Trzymajcie się. Cześć, cześć, cześć.